Kuba, po dwóch sparingach wygranych z Podbeskidziem i z Rowem Rybnik przyszła sroga porażka ze Śląskim Opawa.
No racja, przeciwnik nie był łatwy, postawił trudne warunki nam, bardzo dobrze grali taktycznie, przesuwali bardzo dobrze, grali pod presją, nam było ciężko. No, niestety zmęczenie też dało efekty tego na boisku i taki wynik, a nie inny. Też stworzyliśmy swoje sytuacje, mieliśmy dwie czy tam trzy sytuacje stuprocentowe, no ale niestety piłka nie chciała wpaść do siatki.
Szczególnie pierwsza połowa była zła w waszym wykonaniu. Śląski dużo akcji z pierwszej piłki przeprowadzał i tak zdobyli bramki.
No racja, byliśmy pogubieni w środku pola, nie wiedzieliśmy, co robić, ale z czasem to się zmieniało, nasza gra wyglądała coraz lepiej. No.
A twoje spięcie tutaj, dużo razy byłeś faulowany w tym spotkaniu.
Spięcie, bo nerwy popuściły po prostu i takie jest życie. No.
W trzecim zimowym sparingu podczas przygotowań do rundy wiosennej GKS Tychy uległ Śląskiemu Opawa 3-0 i wynik chyba zasłużony dla czeskiego zespołu.
No ja myślę, że nie ma się co tłumaczyć. Ciężki tydzień mieliśmy, ale ja myślę, że pierwsze dwie bramki straciliśmy tak sobie, może tą drugą, ale mieliśmy też swoje sytuacje. Czy Dawid miał chyba dzisiaj dwie fajne sytuacje. Ale mówię, no, ciężki mieliśmy tydzień, nie ukrywamy tego. Myślę, że i tak motorycznie dzisiaj było widać, że nie odstajemy. Wybiegaliśmy 90 minut praktycznie każdy mecz, całą połówkę, cały mecz. Myślę, na pewno ciężko było, nogi nie chciały nieść. Ale mówię, było dzisiaj zaangażowanie, walka do końca. No bramki straciliśmy, mówię, wiadomo, i te rozliczamy się, chcielibyśmy wygrywać wszystkie te mecze. No dzisiaj się nie udało. Może taki zimny prysznic do 3 razy sztuka. Nie udał się, ale mówię, będziemy walczyli, mamy okres troszeczkę dłuższy niż przeciwnicy. Zaczynamy 2 marca, także są też na innym etapie, bo to w niektórych sytuacjach takich meczowych widać.
Ale mimo wszystko w drugiej połowie stworzyliście kilka klarownych sytuacji, dwa razy słupki.
No pewno, no myślę, no, czasami jak siedzi, to z niczego się uderzy, zamknie się oczy, czasami się nie myśli, gdzieś odbije się piłka od głowy i wpada. No dzisiaj mieliśmy klarowne setki, bramka była zamurowana, ale mówię, spokojnie, jesteśmy na takim etapie, a nie na innym, wiadomo, chcielibyśmy wygrywać te mecze wszystkie. Nie da się czasami wszystkiego tego pogodzić. Mamy swój plan swojego działania, chcemy być gotowi na ligę, bo to jest dla nas najważniejsze.
W braku sukcesu w dzisiejszym sparingu bo brakło troszkę środka boiska, bo byliście troszkę pogubieni.
Znaczy, no ja myślę, że pogubieni. No, dzisiaj graliśmy praktycznie nowym systemem 2-4-4, także to też jest dla nas nowe.
Praktycznie nowa twarz, Szczeniak stara, ale mówię, no inny zestaw, dwóch napastników, także mówię, no jeszcze tej komunikacji, takiej asekuracji, pokryciu właśnie przy tych bramkach, które straciliśmy, przy tej pierwszej, przy trzeciej nie byliśmy po prostu tak jeszcze zgrani, scementowani, że jeden za drugiego musi poasekurować, przesunąć. Mówię, nowy system, ale mówię, no coś ciekawego, nowego, także mówię, no naprawdę będzie to owocowało w przyszłości, jeśli mówię, się przyłoży się do tego, potrenuje się i później będzie po prostu pielęgnować to i zagrać wreszcie taki meczyk na dobrym poziomie, z dobrą świeżością, z głodem piłki, która niedługo się zacznie liga.